Na szeptanki zaprasza Hanka. Badajcie tajemnice razem ze mną. Wiele spraw kryminalnych jest owianych tajemnicą pomimo pozornego rozwiązania. Trzeba jednak przyznać, że ta historia jest naprawdę wyjątkowa, bo całkiem realistycznych scenariuszy tego, co się stało, funkcjonuje wiele, a wszystkie one przez lata dawały nadzieję rodzicom piątki zaginionych dzieci, że jeszcze zobaczą swoje pociechy. I to pomimo, że oficjalna wersja ustaleń śledczych mówiła o tym, że pięcioro dzieci z wielkiej włoskiej rodziny zamieszkującej w Stanach zginęło w pożarze. Jest jednak jeden problem z tym niby wyjaśnieniem. Poza samym wymiarem sprawiedliwości niewielu wierzy w to, że tak właśnie się stało. Ciał dzieci bowiem nigdy nie odnaleziono. A jak mówią lekarze medycyny sądowej, z którymi kontaktowała się rodzina ofiar, jest to praktycznie nierealne, by w takich warunkach, jakie panowały w czasie pożaru, szczątki mogły spalić się zupełnie. Historia głowy rodziny George'a Soddera, który w wieku 13 lat przybył do USA, od początku była poruszająca. Ten urodzony w 1895 roku na Sardynii chłopiec dotarł do Stanów Zjednoczonych ze starszym bratem. Do dziś dokładnie nie wiadomo, co sprawiło, że mężczyzna, starszy brat, zostawił dziecko samo w obcym kraju. Brat George'a wrócił do Włoch. George jednak nie poddał się i pomimo młodziutkiego wieku znalazł pracę w liniach kolejowych. Pomagał robotnikom, przynosząc im wodę i posiłki. Przyzwyczajony do ciężkiej pracy w zasadzie od dziecka, szybko się przekwalifikował i został kierowcą, a następnie, gdy poznał już trochę bliżej reguły rządzące przemysłem węglowym, sam będąc górnikiem, otworzył w końcu własną firmę, która zajmowała się przewozem ładunków, w tym węgla. Odwiedzał sklep muzyczny, w którym jego uwagę przykuła Jenny, włoska emigrantka. Oboje marzyli o tym, by w tym nowym kraju żyć jednak trochę po włosku, czyli w otoczeniu dużej, szczęśliwej rodziny, roześmianej gromadki dzieci, które będą nadawały sens ich pracy i powrotom z niej do domu. Para wzięła ślub i zamieszkała w Fayetteville w zachodniej Virginii. Dwoje emigrantów, mających za sobą traumę samotności w obcym kraju, tęskniących za rodziną, bliskością, postanowiło dać swoim najstarszym dzieciom kochające się rodzeństwo. Pomiędzy 1923 a 1943 rokiem urodziło im się 10 dzieci. Nic dziwnego, że święta Bożego Narodzenia były u nich gwarnym, radosnym, pełnym prezentów świętem. Wigilia Bożego Narodzenia 1945 roku. Sodderowie odczuli już pierwsze rozstanie ze swoim dzieckiem, bo z gniazda wyfrunął syn Joe. Teraz był w wojsku.
John, 23-letni górnik, Miriam, sprzedawczyni, George Jr., górnik, nastoletni Morris i Marta, dziewięciolatek Louis, rok młodsza Jenny, pięciolatka Betty i malutka, ponad dwuletnia Sylwia. W tym wesołym towarzystwie na pewno nie można było jednak narzekać na głuchą ciszę. Wieczorem podekscytowana piątka najmłodszych dzieci nie zamierzała wcale iść spać, oglądając oczywiście swoje gwiazdkowe prezenty. Rodzina, która w dużej części już pracowała, mogła sobie na nie pozwolić, bo choć świat odbudowywał się po wojnie, kopalnie już pracowały pełną parą, więc roboty nie brakowało. Wobec świątecznego entuzjazmu pociech rodzice skapitulowali i stwierdzili, że wyjątkowo dzieci mogą pobawić się dłużej, ale reszta bardzo już zmęczonych domowników poszła do swoich łóżek. Pół godziny po północy w domu zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Najpierw zadzwonił telefon, a gdy pani domu go odebrała, usłyszała w słuchawce śmiech, jakby kobiety, który pani Sodder określiła jako nieco dziwny, troszkę szalony. Niezrównoważony głos wydawał się pytać o kogoś, kogo Jenny nie znała. Nazwiska niestety nie zapamiętała. Odpowiedziała, że nikt taki tu nie mieszka i znów usłyszała ten dziwny śmiech. W tle było słychać ponadto odgłosy stukającego szkła. Wprawdzie Jenny stwierdziła, że to albo pomyłka, albo głupi żart, ale ten telefon na chwilę ją jednak rozbudził. Wobec tego wstała i zamknęła drzwi wejściowe. Zgasiła też światło w salonie, które dzieci pozostawiły zapalone, pomimo że miały zapowiedziane, by zgasić wszystkie światła i zamknąć drzwi. Kiedy wypełniła obowiązki za dzieci, wróciła do łóżka. Niestety nie na długo. Chwilę później na równe nogi postawił ją huk. Dziwne odgłosy z dachu. Nie wiedziała później, czy to jej się śniło, czy faktycznie to słyszała. Ale ponieważ nowe odgłosy się nie pojawiły, postanowiła z powrotem zasnąć. Jak się potem okazało, ktoś w tym czasie widział kulę ognia nad dachem domu, która to wpadła do wewnątrz i najprawdopodobniej od tego rozpoczął się pożar. Nie wiadomo do dziś, czy był to rodzaj koktajlu Mołotowa, czy też jakaś płonąca pochodnia zrobiona z czegoś nasączonego cieczą łatwopalną. O pierwszej panią Sodder obudził prawdziwy horror. Zauważyła, że w domu kłębi się dym i szaleje ogień. George Jr. z dwuletnią Sylwią w ramionach i trójką najstarszych dzieci uciekali z domu. Ojciec pobiegł po 14-letniego Morrisa, 12-letnią Martę i 9-letniego Louisa, 8-letnią Jenny i 5-letnią Betty. Drogę odciął mu jednak ogień, który zaczął trawić schody na piętro, gdzie były sypialnie dzieci.
George błyskawicznie pobiegł po drabinę, planując, że wejdzie do dzieci przez okno. Drabina jednak zniknęła. George błyskawicznie wskoczył do swojej ciężarówki z węglem, chcąc ustawić ją przy ścianie, po to, by po tym podwyższeniu dostać się do okien na piętro. Ku swojemu zdumieniu stwierdził, że samochody zostały uszkodzone i nie udało mu się żadnego uruchomić, choć przedtem nie było co do ich stanu żadnych zastrzeżeń. Potworny pech go nie opuszczał, woda w beczkach zamarzła, numer straży pożarnej nie odpowiadał. Potem strażacy zdawali się nie rozumieć, gdzie znajdował się dom, który płonie. Tymczasem rodzice próbowali wszelkich sposobów, by dostać się do domu, gdzie znajdowała się piątka ich dzieci, ale nie byli w stanie zrobić nic. Odchodząc od zmysłów, przez prawie 45 minut czekali na pomoc straży, po którą pojechał jeden z sąsiadów. Jednak także on niewiele wskórał, bo choć remiza strażacka była nie więcej niż 2 mile od domu tej włoskiej rodziny, strażacy przybyli dopiero o 8 rano. To, co wydarzyło się dalej, do dziś budzi ogromne kontrowersje i rodzi wiele pytań, bowiem strażacy na górze nie znaleźli ciał piątki dzieci. Początkowo nie kryli swojego zdumienia, bo przecież pożar wcale nie trwał aż tak długo, co oznaczałoby, że temperatura nie mogła osiągnąć krańcowych wartości, a tylko takie mogą spopielić ciało do takiego stopnia, że nie pozostaje po nim niemal żaden ślad. Ale nawet wtedy, po dłuższych poszukiwaniach, można w popiele znaleźć pojedyncze szczątki. Tymczasem po dzieciach, które miały zginąć w 45-minutowym pożarze, nie pozostał najmniejszy ślad. Nawet laicy od razu wiedzieli, że jest to praktycznie niemożliwe. Dzieci, które powinny być na pierwszym piętrze, być może w czasie pożaru wcale tam nie było. Śledztwo ruszyło, ale na razie nie było prowadzone pod kątem uprowadzenia dzieci, a jedynie poszukiwania ewentualnych sprawców podpalenia. Szybko okazało się, że podejrzanych jest nawet nadmiar, bo aż 2 osoby otwarcie groziły George'owi podpaleniem jego rodzinnego gniazda. Jeden z mężczyzn ubiegał się o pracę w jego firmie, ale ponieważ nie kwalifikował się do tej roboty, George musiał mu odmówić. Ten, rozwścieczony, w odpowiedzi, patrząc na skrzynki elektryczne, zagroził, że dom spłonie. Co niesamowite, już kilka tygodni później identyczną groźbę George usłyszał od sprzedawcy ubezpieczeń, z którym wszedł w dyskusję polityczną na temat Mussoliniego. Sodder był antyfaszystą, co wzbudziło w jego rozmówcy żarliwą nienawiść. Ojciec wielodzietnej rodziny właśnie dopracował się wroga. Polityczny przeciwnik ostrzegał Soddera, że za krytykowanie Mussoliniego powinna być najwyższa kara, czyli śmierć. I to nie ojca, a dzieci.
Mężczyzna najwyraźniej miał poważne zaburzenia psychiczne, bo dzieci widziały go potem, gdy śledził je w drodze powrotnej ze szkoły. Policja jednak niemal automatycznie uznała, że nie ma innego wyjścia, jak tylko pogodzić się z tym, że dzieci zginęły w pożarze. To zupełnie zdumiało pracownika krematorium, z którym skontaktowała się Jenny. Wyjaśnił jej, że skoro w domu pozostały nadpalone urządzenia kuchenne, które bez trudu można było po pożarze rozpoznać, to nie jest możliwe, by kości mogły się całkowicie spalić. Musiałyby płonąć co najmniej 2 godziny w temperaturze 1100 stopni. Wstrząsające potwierdzenie tej teorii przyszło, gdy niedługo po dramacie Sodderów w podobnym pożarze spalił się dom ich sąsiadów. Tu nie było żadnych wątpliwości. Od razu znaleziono 7 spalonych ciał, co pokazywało zrozpaczonym Sodderom, że policja zupełnie bezpodstawnie zlekceważyła fakt braku szczątków, które z pewnością powinny były zachować się po pożarze. Teraz już rodzice mieli pewność, że ich dzieci nie mogły zginąć w płomieniach. Musiały zostać uprowadzone. Być może dlatego światło było wciąż zapalone, a drzwi wejściowe otwarte. Choć dzieci, gdyby szły na górę, na pewno wypełniłyby swoje obowiązki i pozostawiły dom bezpiecznym. Były uczulone na punkcie oszczędzania energii elektrycznej, jak również zamykania drzwi. Absurdem była również wersja mówiąca o tym, że pożar był wynikiem awarii instalacji elektrycznej, ponieważ działała ona jeszcze długo po pożarze. Świeciła się choinka. Oświetlone były także okolice domu, nie mówiąc już o tym, że cała instalacja była niedawno wymieniana na nową i sprawną. Kabel telefoniczny był ewidentnie przecięty, a samochód prawdopodobnie został przez kogoś tej nocy uszkodzony. Jakby w odpowiedzi na te wątpliwości, pomimo oświadczeń policji, która przekonywała, że dzieci nie żyją, z całych Stanów spływały informacje o tym, że są widywane w różnych miejscach. Niektóre z doniesień dotyczyły czasu bezpośrednio po pożarze i mówiły o tym, że dzieci wsiadły do samochodu zaraz po tym, jak wybuchł pożar. Miało to być duże, białe auto. Właściciel pobliskiego baru z kolei stwierdził, że dzień po pożarze zaginieni jedli u niego śniadanie. Była również kobieta, która zeznała, że ta charakterystyczna piątka dzieci w towarzystwie 2 kobiet i 2 mężczyzn rozmawiających po włosku zatrzymała się u nich w hotelu w Charleston. Przez cały dzień byli poza budynkiem, wracali tylko na nocleg. Rodzice sami weryfikowali te informacje, ponieważ policja uznała, że ona zamknęła już ten wątek, wobec tego nie było co drążyć. Wynajęty przez Sodderów prywatny detektyw bardzo szybko odkrył, że sprzedawca ubezpieczeń, który był jednym z podejrzanych o podpalenie domu, był blisko związany z biurem koronera, które ostatecznie wydało oświadczenie, że pożar był wypadkiem. Już nie szukano osób trzecich odpowiedzialnych za dramat rodziny.
To nie koniec szokujących ustaleń detektywa, który nie miał wątpliwości, że ktoś celowo próbował sprawić wrażenie, że dzieci zginęły i w pogorzelisku znajdują się ich szczątki. Zrobił to jednak wyjątkowo nieudolnie, bo na miejsce dramatu przyniósł niby serce, które po prostu rzucił w popiół. Ten narząd znalazł potem strażak, który przekazał tę bezcenną informację policji. Co jednak stało się z tym niby sercem? Okazało się, że strażakowi wydano polecenie, aby spakował je do pudełka i zakopał, by nie podrzucać już nowych wątków, skoro przecież sprawa jest jasna. Mężczyzna wskazał jednak detektywowi miejsce, w którym ukrył narząd. Udało się go odnaleźć i w trakcie badań wykazano, że jest to zwierzęca wątroba w stanie surowym, nietknięta pożarem. Okazało się, że w 1949 roku w pogorzelisku odnaleziono jeszcze kawałek ludzkiego kręgosłupa, który poddano ekspertyzom. Również nie było na nim śladów ognia, a należał do osoby w wieku od 16 do 22 lat. I nie było wątpliwości, że nie odpowiada to wiekowi żadnego z dzieci. Prawdopodobnie ktoś podrzucił kawałek kręgosłupa z pobliskiego cmentarza. Dopiero 20 lat po pożarze nastąpił zwrot akcji, który dla rodziców był potwierdzeniem, że nie mylą się w sprawie losów swoich dzieci. Detektyw w 1967 roku napisał artykuł o tragedii włoskiej, pracowitej i zaradnej rodziny, która zdecydowała się spędzić szczęśliwe życie w Ameryce. Matka dzieci niedługo potem otworzyła przesłaną pocztą kopertę, w której znajdowało się zdjęcie młodego mężczyzny, który podawał się za Louisa. Podpisane było ono wprost: Louis Sodder, I love brother Frankie. A90135. Te cyfry, które początkowo adresatom nic nie mówiły, okazały się być kodem pocztowym włoskiego Palermo. Matka od razu rozpoznała swojego syna. Ojciec również nie miał wątpliwości. Byli pewni do tego stopnia, że powiesili zdjęcie w salonie, patrząc na nie każdego dnia i wierząc, że syn niedługo jeszcze się odezwie, a sprawa w końcu się wyjaśni. Niestety jednak George zmarł, nie doczekawszy się rozwiązania zagadki. Wiele wskazuje na to, że dzieci zostały uprowadzone jeszcze przed pożarem, a sam pożar wywołano po to, by zatrzeć ślady porwania i obecności intruzów w domu. Ponadto ogień miał zapewne zatrzymać pościg i zmylić tropy. Kto jednak mógłby stać za tym uprowadzeniem? Jedna z popularnych teorii mówi o tym, że odpowiada za nie wróg polityczny Soddera, faszysta blisko związany z władzami, który być może chciał ukarać głowę rodziny za antyfaszystowskie deklaracje, tak jak zagroził. Mówił wprost, że Sodder utraci swoje dzieci na zawsze.
Być może nie zdecydował się jednak na morderstwo piątki dzieci, ale wywiózł je z kraju. Wprawdzie były w takim wieku, że teoretycznie mogły być już świadome sytuacji i powinny dać sobie radę ze skontaktowaniem się z rodzicami, być może jednak w praktyce nie miały takiej możliwości. Mogły być pilnowane, zastraszane lub też poinformowano je, że ich cała rodzina zginęła w pożarze. Możliwe też, że dzieci nie miały pieniędzy czy okazji, by skontaktować się z rodziną. Być może były również kompletnie sparaliżowane strachem i w ogromnym szoku, co wpędziło je w apatię i stan psychiczny niepozwalający przeciwstawić się porywaczom. Jednym z bardzo prawdopodobnych rozwiązań było oczywiście spełnienie groźby przez ubezpieczyciela, który wygrażał Sodderowi, że spali jego dom. I o zgrozo, to właśnie ta osoba, co zupełnie nie przeszkadzało policji, uznała potem pożar za wypadek, ponieważ była członkiem uprawnionej do tego komisji. Nie brakowało także osób, które uważały, że za tymi wydarzeniami może stać włoska mafia, kontrolująca w tamtym czasie przemysł węglowy, która nie mogła się pogodzić z tym, że ich rodakowi bez wsparcia i udziału mafii udało się zorganizować tak intratny wówczas interes jak transport węgla. Być może chciano, by pracował dla mafii, a gdy nie udało się go przekonać, postanowiono go przykładnie ukarać uprowadzeniem dzieci i ukryciem ich we Włoszech. Czy wrogowie włoskiej rodziny współpracowali ze sobą? Czy może agent ubezpieczeniowy i odrzucony potencjalny pracownik zjednoczyli siły? Może była to prowokacja? Może za sprawą stoi tylko jeden z nich? Czy którykolwiek mógł mieć powiązania z włoską mafią? Jedno jest pewne. Mieli oni powiązania z lokalnymi władzami, co sprawiło, że na te pytania organy ścigania nigdy nie znalazły odpowiedzi. A w każdym razie oficjalnie jej nie ogłosiły, nawet jeśli prawdę doskonale znały. Czy przedstawiciele lokalnej policji i biura koronera byli zastraszeni? Czy po prostu chronili tych, z którymi wiązały ich interesy lub jakieś inne układy? A może byli po prostu statystycznymi przedstawicielami policji amerykańskiej z tamtego czasu, która w wielu komisariatach daleka była od profesjonalizmu. Funkcjonariusze nie mieli praktycznie żadnego specjalistycznego przygotowania i przeszkolenia. Prawdziwych profesjonalistów w tej branży było wówczas o wiele za mało, a pracy jak zwykle dużo. Mimo wszystko trudno jednak wytłumaczyć zupełny brak dobrej woli, by wyjaśnić choć część wątków tej sprawy. Co szokujące, śledztwa nie podjęto również wtedy, gdy potwierdziło się, że kabel telefoniczny został celowo przecięty, a drabina z rozmysłem ukradziona. Złapano mężczyznę, który za to odpowiadał, ale nie ustalono, czy był zwykłym złodziejem, czy też działał na czyjeś zlecenie.
Mówiono również, że dzieci porwała włoska część rodziny Sodderów. Nie wiadomo jednak, czy mieli na myśli brata, który lata temu porzucił małego George'a, a teraz chciał sprowadzić na włoską ziemię swoich bratanków, czy też może rodzina z innych względów chciała mieć dzieci przy sobie. Być może nie odpowiadały im polityczne poglądy Sodderów i chciano, by dzieci wychowywały się w zgodzie z tradycjami i przekonaniami wyznawanymi przez włoską część rodziny i na włoskiej ziemi, ale było przecież oczywiste, że rodzice nigdy nie oddadzą swoich dzieci. Zabrano je więc siłą. Może dowiedziano się o antyfaszystowskich poglądach Sodderów, a część rodziny mieszkająca we Włoszech być może wyznawała kult Mussoliniego, którym chciała za wszelką cenę zarazić swoich potomków. Teoretycznie nie brzmi to przekonująco, ale czasy były zupełnie inne niż dzisiaj i szalonych wyznawców faszyzmu nie brakowało. Jak wiemy z historii, byli gotowi na wszystko, by opanować świat swoją ideologią. Nie mamy na to jednak jasnych dowodów. Oryginalne nazwisko Sodderów, Soddu, to, jak podają źródła, najczęściej występujące nazwisko na Sardynii. Rodzina o tym samym nazwisku mieszka w Cinisi, w prowincji Palermo. Jak wiemy, to kot Palermo widniał na zdjęciu rzekomo przysłanym przez Louisa. Rodzina wynajęła nawet detektywa, by wyjaśnił kwestię zdjęcia i potwierdził, że znajdujący się na nim młody mężczyzna, ewidentnie podobny do swojego rodzeństwa, jest rzeczywiście Louisem. Jednak detektyw, który podjął się sprawy, nagle zniknął bez śladu. Rodzice zaginionych dzieci pozostawili swoją ostatnią wolę na specjalnej tablicy. Napisali: teraz po 30 latach ciągle jeszcze nie jest za późno na poszukiwanie. W Wigilię Bożego Narodzenia w 1945 roku nasz dom strawił pożar, a pięcioro naszych dzieci w wieku od 5 do 14 lat porwano. Policja ogłosiła, że przyczyną pożaru było zwarcie instalacji elektrycznej, co nie jest prawdą, bo światła działały normalnie, gdy już zaczęło się palić. Orzeczono, że dzieci zginęły w pożarze, pomimo że nigdy nie znaleziono ich szczątków i nie było charakterystycznego zapachu spalonych ciał. Dlaczego policjanci nigdy nie przeprowadzili prawdziwego śledztwa? Dlaczego nie ujawniono prawdy, tylko pozostawiono nam nieprawdopodobną wersję? Zdjęcie, które wysłano nam w 1967 roku, dla nas jest dowodem, że Louis żyje i jest w innym kraju.
I tak kończy się ta wstrząsająca opowieść o rodzinie, która najprawdopodobniej została rozdzielona, choć nie wiadomo, jakie motywy kierowały tymi, którzy porwali dzieci. Jednak czy tak było naprawdę, tego oczywiście nie wiadomo. Trzeba też powiedzieć, że są i tacy, którzy uważają, że dzieci naprawdę zginęły w pożarze. A to, że ich szczątków nie odnaleziono, świadczy nie tyle o tym, że przeżyły, ale raczej o tym, że policja w tamtym czasie po prostu nie umiała szukać śladów i zwyczajnie w popiele przegapiła szczątki. Czy jest to jednak możliwe? Nie wydaje się to prawdopodobne, szczególnie gdy rozważymy wszystkie okoliczności towarzyszące pożarowi. Powstaje pytanie, dlaczego dzieci nigdy nie skontaktowały się z rodzicami. Być może jednak próbowały. Nie jest wykluczone, że zdjęcie rzeczywiście wysłał Louis. Nie wiemy jednak, w jakiej sytuacji znajdowały się dzieci, czym im grożono, czy może one same bały się mafii lub swojej rodziny, która w jakiś sposób je ubezwłasnowolniła. Być może jednak żyły we Włoszech względnie normalnie, ale pod tym warunkiem, że nigdy nie odezwą się do swoich rodziców. Dzieci doskonale wiedziały, do czego zdolni są ich porywacze. Może więc przez całe życie po prostu bały się o bezpieczeństwo swoich rodziców i postępowały tak, jak oczekiwali ich porywacze. Tego być może nie dowiemy się nigdy. Serdecznie Wam dziękuję za kolejny wspólny seans. Mam nadzieję, że ta sprawa Was zaciekawiła. Jeśli tak, to zapraszam na kolejne spotkanie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to będzie mi ogromnie miło, jeśli to uczynicie. Zapraszam również na Facebooka, gdzie publikuję zdjęcia dotyczące spraw oraz na Spotify. I mam prośbę, polecajcie ten kanał, jeśli uważacie, że warto. Do usłyszenia.